Cześć, siemanko, z tej strony Patryk, ja jestem dobry w te klocki, a Was witam wszystkich ponownie na kanale Klockowizji. W dniu dzisiejszym będzie recenzja zestawu Point Shooting. Jest to zestaw, który, przypominam, jest do wygrania u mnie na kanale, także jeśli interesują Was szczegóły, zostańcie ze mną. Cieszę się, że jesteśmy już wszyscy razem po tym krótkim wstępie. Przed Wami zestaw 3412, czyli zestaw taki uzupełniający do dużego boiska serii LEGO. Zestaw treningowy, jakich było kilka, ponieważ oprócz takiego zestawu właśnie jak 3412, w którym możemy trenować strzały po prostu do tych celów w bramce, to wychodziło jeszcze kilka innych takich treningowych zestawów, jak na przykład 3414, czy też 3413, taki o z bramkarzem. Wszystkie te zestawy możecie kupić na Archiwum Bricks i ja przypominam również, że ten zestaw właśnie 3412 można wygrać nóweczkę od Archiwum Bricks. Jak to zrobić? Musicie wejść w filmik, który linkuję Wam tutaj na górze. Komu link się nie wyświetla, również w opisie pod tym filmikiem zamieszczam link do filmu, w którym jest wszystko wytłumaczone, co zrobić, aby ten zestaw 3412, nowy, nieodpakowany zestaw z roku 2000 wygrać. Zasady są naprawdę banalnie proste. Ja Wam jeszcze polecam zaobserwować zarówno mojego Instagrama BricksPirate, jak i Instagrama z Archiwum Bricks. Link w opisie. Link do oferty sklepu z Archiwum Bricks również jest w opisie, a my już skupmy się na tym właśnie oto zestawie, który jest przedmiotem naszej dzisiejszej recenzji. Jak widzicie, wielką ciekawostką w tym zestawie, jak i również w tym zestawie, to to, że minifigurki nie są zwrócone twarzą do jakby obiektywu aparatu, który robił zdjęcie na okładkę tych zestawów, więc nie widać tutaj na tych pudełkach, jaką twarz ma minifigurka. Minifigurka ma po prostu uśmiechniętą twarz. Na tyłach opakowań tych zestawów treningowych również nie ma jako takiego właśnie tego zestawu, tylko mamy tutaj już pokazane, jak różne zestawy w połączeniu z tym głównym, czyli z boiskiem, wyglądają. Mamy tutaj boisko, dookoła boiska trybuny, oświetlenie, czy taką główną bramę tutaj z wysięgnikiem na kamerę. Zestaw jest tak naprawdę bardzo malutki, składa się zaledwie z kilku elementów. Przyjrzyjmy się jeszcze instrukcji, która jest w formie takiej rozkładanej ulotki. Ona nam pokazuje dokładnie, jak tu zbudować tą bramkę oraz naszego minifiga. A na tylnej części tej instrukcji mamy już pokazane po prostu zestawy, które należą do tej serii piłkarskiej z roku 2000, czyli tak jak wspomniałem, mamy tutaj tą główną bramę z wysięgnikiem, z kamerą, mamy tutaj część trybun z oświetleniem, zwykłe trybuny oraz ten główny obiekt pożądania fanów piłkarskich serii LEGO, czyli boisko.
Instrukcję odkładam na bok i teraz już możemy skupić się w 100% po prostu na tym naszym małym zestawie. Piłeczka ucieka, w ostatniej chwili ją złapałem. Piłeczka firmy Lego, ma ona tutaj wygrawerowany napis Lego i używamy ją do gry. Mamy tutaj taką podstaweczkę, na którą jest nałożony taki element ze sprężynką, który umożliwia nam na przykład wykonywanie takich obrotów, czy też wystrzelenie piłki po prostu naciskając w tym miejscu ten element. Piłkarza mamy również w tym zestawie i tym piłkarzem jest po prostu do nikogo niepodobny piłkarz z numerem 18 na koszulce, biało-niebieskie i czerwone pasy. Niebieskie długie spodnie. Ten piłkarz do gry w piłkę nożną postanowił ubrać niebieskie długie spodnie, a bramka, która jest dołączona do tego zestawu, składa się, tak jak wspomniałem, z kilku elementów oraz takiego papierka, który jest u mnie w mojej używanej wersji tego zestawu troszeczkę powyginany, ale nawet w jednym kawałku przeszedł próbę czasu i mamy tutaj po prostu narysowane, ile punktów zdobędziemy za poszczególne trafienia w te dziurki. Co tak naprawdę wcale nie jest takie łatwe, ale nie jest też trudne. Tutaj w te szczeliny wsuwamy właśnie tą naszą brameczkę z punktacją, no i w ten sposób naciskając możemy celować i spróbować te punkty zdobyć. Ciekawe, czy mnie się uda. Proszę, 50 punktów. Czy wy to widzieliście? Piłeczka już upadła, więc nie będę jej podnosił, ale jak widzicie, zdobycie 50 punktów przez tego zawodnika to naprawdę kaszka z mleczkiem. Wydajcie znać, jak Wam podoba się ten zestaw z serii piłkarskiej. Tak jak wspominałem, koniecznie wejdźcie w link w opisie do filmu, w którym możecie wygrać u mnie na kanale ten zestaw, zestaw zasponsorowany przez Z Archiwum Bricks, i widzimy się na kolejnych filmach na kanale Klockowizji. To był Patryk, to była Klockowizja. Na razie!